Dzień dobry, znajdujemy się właśnie pod szkołą podstawową numer 97, gdzie za chwilę zobaczymy, jak wyglądają zajęcia w sekcji Grabiszyn. Zapraszam. Dlaczego akurat zajęcia taekwondo w Samuraju?
Są najbliżej, dobra lokacja. Kolega z pracy też ma czarny pas i polecał senseja, który tutaj uczy.
Co pan trzyma w dłoni i jak to działa na Maćka?
Na Maćka działa bardzo dobrze, a w dłoni trzymam dziennik samuraja. Po każdych zajęciach pan Kuba, nasz trener, przykleja pieczątki. Także dzieci też są zadowolone z tego, bo jest jakaś tam satysfakcja z tego, że uczęszczają na te zajęcia, także jest zadowolenie.
No i widzę, że same zielone, czyli Maciek chyba grzeczny na treningach.
<laughs> Grzeczny i mówię, też zadowolony, także nic, tylko chodzić na kolejne zajęcia.
I trenować.
<laughs>
Papa.
Papa, już? Jak ci się Maciek podobało na treningu dzisiaj?
Fajnie.
No to super. To co, smacznego, dużo sobie podjedz teraz, bo dużo chyba energii zużyłeś, co? Jesteśmy już właśnie teraz na sali, gdzie odbywa się trening grupy dziecięcej. Wcześniej odbywał się trening grupy przedszkolnej. Mnóstwo energii, mnóstwo dobrej zabawy i uśmiechu. To właśnie tutaj na tych zajęciach można zaobserwować. Co teraz, trenerze, tutaj się dzieje? Może trener coś opowie?
Teraz ćwiczymy właśnie z grupą ciosy proste, tsurugi. Zaraz będziemy przechodzić do kombinacji dwóch ciosów prostych połączonych z techniką nożną apczagi.
Ej chłopaki, powiedzcie mi, dlaczego się zapisaliście na taekwondo?
Dlatego, że jest po prostu fajne i po prostu chcemy na przykład wiedzieć sztuki walki i po prostu się zapisaliśmy, żeby lepiej kopać piłkę.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na zajęcia w każdy poniedziałek i w każdą środę. Godzina 18:30 dzieci przedszkolne, dzieci szkolne, godzina 19:15.
Super, bardzo dziękujemy i do zobaczenia na sali.
Dziękuję również.